Siema byki. Ostatnio zrobiliśmy sobie małe polowanie na Charizardy w setach Shining i Hidden Fates. Udało się coś niecoś wyciągnąć. Jeżeli nie oglądaliście, to naprawdę zachęcam, ponieważ tytuł tego filmu nie kłamie. Ale czy ktoś z Was nie zastanawiał się przypadkiem, co stało się z Shiny Charizardem V, skoro VMAX jest w Shining Fates? Miejmy nadzieję, że siedzi w tym boksie. Tak, dzisiaj kontynuujemy polowanie na Charizarda przy użyciu ETB. Dzisiaj będzie to ETB Champion's Path. Poza Shiny Charizardem V jest tu również Rainbow Charizard VMAX i to są dwa najlepsze hity, na które dzisiaj zapolujemy. Nie jest to set Shiny, ponieważ poza tym Charizardem nie ma tu ani jednego Pokemona Shiny, nie ma tego Shiny subsetu, więc trochę nie nadawał się do tamtego filmu ten ETB, ale jako standalone spin-off sequel tamtego filmu jak najbardziej. I jedną rzecz mogę wam zagwarantować, zobaczycie dzisiaj kartę Charizarda. Przypominam, że na sklepie Karczma Gier z moim kodem, czyli brtk24, macie 5% zniżki, nie minus 5% zniżki, jak powiedziałem ostatnio. Link w opisie. Jeżeli podobają się wam moje filmy, to zostawcie lajka, suba i komentarz, ponieważ nic mnie tak nie motywuje do działania, jak to, gdy ktoś mi pisze, że jestem super. Także bez przedłużania, <clears throat> polećmy z tym boksikiem. Ok, boksik odfoliowany, możemy ściągnąć z niego obwolutę. Standardowo mamy tutaj Player's Guide. Boksik w środku wygląda następująco. Mega fajny, pomarańczowy Charizard VMAX. Zasady gry. Kostki, damage countery i znaczniki statusu. Dividery. Kodzik dla Was. Cegła energii. Nie może zabraknąć. Już nie mam co z tą energią robić. Dosłownie nią chyba zacznę ściany wyklejać. I koszuleczki. Pamiętacie, jak obiecywałem wam, że na 100% zobaczycie w tym odcinku kartę Charizarda? Podobnie jak w Shining i w Hidden Fates jest tu gwarantowana promka w boksiku. Jest nią Full Art Charizard. Jako naczelny hejter Full Artów muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba. I miejmy nadzieję, że dokładnie takiego samego, ale czarnego dzisiaj zobaczymy. A szans na takie znalezisko będziemy mieli 10. Arty na paczkach w Champion's Path są następujące, czyli Alcremie VMAX, Drednaw VMAX, Galarian Obstagoon i Gardevoir VMAX. Coś niecoś te paczki przemieszałem i możemy polecieć z pierwszym z nich. Właśnie sobie przypomniałem, że nie przygotowałem koszulek, więc miejmy nadzieję, że w pierwszym boosterze nie będzie nic, co chciałbym bardzo szybko zakoszulkować. Rockruff tutaj podąża jakimiś śladami, czy podąża za śladami hicika, który znajdziemy na końcu tego boosterka. Lycanroc, czyli w sumie tak, podążał za swoją własną ewolucją. Natomiast nie jest to hicik, którego tu szukamy. Przygotuję sobie koszulki. Dobra, już możemy wyciągać tego Charizarda. Muszę przyznać, że widzę po krawędziach kart, że są bardzo słabo wycięte, bardzo dużo whiteningu jest na nich. Obawiam się, że jeżeli pociągniemy coś fajnego, to może nie być w najlepszej jakości. I Grapploct V Full Art.
Ała. Ała. No nie takiego hicika się spodziewałem. Ała. No dobra. No to mamy full arta Pokemona. Kolejny paczek. A Hop ma w tym secie full arta. Jako jedyny trener. Altavia Reverse i Altavia Holo. Okej, fajny zestawik. Kolejny paczkens. Łej, kurwa, łej! Malamar Reverse i ostatnia karta. Zygarde Holo. Jak na razie w każdym boosterze mieliśmy hit. I nie wiem, czy tak się ułożyły te boosterki, czy tu faktycznie w każdym boosterku jest hit. Co najmniej holo. Kolejny paczek. Machoke. Bardzo umięśniony, bardzo męski, bardzo fajny. I ostatnia karta. Lucario V. Bardzo fajny Lucario. Z miejskim backgroundem. Kolejny boosterek. <laughs> Suspicious Food Tin. No ja bym nie jadł czegoś, z czego fioletowy dym leci po otwarciu, ale... I ostatnia karta. Marnie Holo. Kolejny hicik. Kolejny boosterek. Spoczko Vulpix. Bardzo ładny Crayon Archik. Centiskorch Reverse i Machamp Holo. Okej, jestem przekonany, że tu w każdym boosterze jest hit. Nie wierzę, żebym miał aż takiego farta. Kolejny booster. Pokémon Center Lady. I ostatnia karta. Machamp Holo. Bardzo ładny Machamp Holo, drugi z rzędu. Dwa ostatnie boosterki. Howdy. Galarian Obstagoon Reverse. I ostatnia karta. Lycanroc Holo, też drugi w tym boksie. I ostatni boosterek na dzisiaj. Miejmy nadzieję, że troszkę szczęśliwszy niż wszystkie inne. Nickit Reverse i na ostatnim miejscu w paku i ostatnią kartą w dzisiejszym openingu jest Professor's Research Holo. Ale gówno. <laughs> No nie udało się. Nie zawsze można wyciągać shiny Charizardy, bo jakby się zawsze wyciągało shiny Charizardy, to shiny Charizardy nie byłyby w ogóle rzadkie i wartościowe. A chyba nie o to chodzi. Najlepszym hicikiem dzisiaj jest Full Art Grapploct V. No trudno. Bywało lepiej. Ale bywało też gorzej. Na pewno. Taki update, że na dniach powinien się też pojawić film z 12 3-pak blistrów z Lost Origin, ponieważ już do mnie jadą. No to może na dniach to przesadziłem, ale no niedługo powinien się pojawić ten film w każdym razie. Jeżeli ten wam się podobał, mimo niezbyt fajnych dropów, to zostawcie lajka, suba i komentarz. Wbijajcie na Karczmę Gier, gdzie z moim kodem brtk24 macie 5% zniżki. No i na dzisiaj to tyle. Hello!